Nigdy więcej wojny. To pokój musi kierować losami narodów.
Pokój, słońce, undergroundowe wydawnictwa, wianki we włosach, a w głośnikach rockowy hymn wolnych Polek spod znaku gaśnicy. Gdyby zabrać flagi, można by pomyśleć, że to zlot hipisów. Jednak nazywam się Anna Wyrwik i wraz z fotoreporterem Jakubem Włodkiem byłam w październiku w Wieliczce na wydarzeniu o nazwie Polska za pokojem. To cykl marszów organizowanych przez Grzegorza Brauna i jego środowisko polityczne. Prawicowi radykałowie ceniący militarny sznyt i składający życzenia śmierci wrogom ojczyzny dziś wyklejają plakaty białymi gołąbkami pokoju i głoszą, że nienawiść jest zła. Czuliśmy się jak na balu przebierańców. Był Grzegorz Braun, byli kamraci i byli ludzie, którzy się zwyczajnie boją, zagubieni jak cholera, nikt ich nie słucha, nikt o nich nie dba, nikt się nimi nie interesuje, przynajmniej tak było dotąd, bo ktoś się w końcu zainteresował. Zapraszamy do przeczytania naszego reportażu w Gazecie Wyborczej.